Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie na kanale sagaSmax. Dzisiaj będziemy sobie otwierać cobblestone'y po raz kolejny. Mamy do otworzenia jedenaście skrzynek. I na samym początku chciałbym Cię zaprosić do zostawienia łapki w górę i suba na moim kanale. Jeśli chcielibyście, już Wam mówię, mam tutaj piękną M dziewięć Bagnet, Bayonet, przepraszam. Jeżeli będziecie chcieli ją albo Souvenir Desert Eagle, zostaw, zostaw komentarz. Ja mogę Wam to rozdać, mogę Wam to spokojnie dać. Mam do rozdania, no tak z pięć skinów, więc jeżeli chcecie, to zapraszam Was serdecznie. Jeżeli macie tą aplikację, to zapraszam. No i przechodzimy do otwierania skrzynek. Przechodzimy, przechodzimy i otwieramy pierwszą skrzynkę. W pierwszej skrzynce będziemy mieli... Lecimy, lecimy. No. Nic ciekawego. Dragon Lora nam przeleciała. Nic ciekawego. Więc pamiętaj, jeżeli będziesz chciał skiny, które widziałeś przed chwilą, w szczególności M dziewięć Bayonet, to zapraszam Cię do zostawienia komentarza, a ja będę losował Wam, losował z komentarzy osobę, która wygra i wyślę mu tego skina. Oczywiście yy, w komentarzu zostawcie swoją nazwę do wysłania Wam tego oto skina. siedem skrzynek do końca, lecimy dalej. Knight przeleciał i będzie suwenir. Tak. Znowu Knight przeleciał. Czy coś ciekawego się trafi? Nie? Green Apple znowu nowa. Oczywiście te skiny, które tutaj losuję, też będą do wygrania, więc zostaw, naz-, zostaw swoją nazwę w komentarzu, a ja będę losował i wysyłał Wam te oto skiny. Wszystkie skiny, które tutaj, tutaj wylosuję, jeżeli będą za słabe, będę dorzucał jeszcze jakieś skiny, mam ich sporo. A ja coś sobie jeszcze dorobię i mogę Wam te skiny rozdać.
Souvenir Mac siedem. Na razie nic ciekawego tu nie widać. A W P Dragon Lore Knight. Lecimy dalej. I mamy M P dziewięćdziesiąt. I właśnie skończyły nam się skrzynki. I chyba możemy kupić jeszcze jedną. Tak, możemy, więc otworzymy sobie jeszcze jedną. I w ostatniej skrzynce będziemy mieli, uwaga, uwaga, no, rostka. Dobra, pamiętaj, żeby zostawić swoją nazwę w komentarzu, jeżeli chcesz skiny. Skiny jeszcze raz wam pokażę, są to o, takie piękne o, skiny. M dziewięć Bayonet, warty czterysta piętnaście euro. Tak. Dalej nie ma nic ciekawego. Więc na razie jest do rozdania pięć skinów, takich jeden z droższych. I to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, zostaw łapkę w górę, zostaw suba. Dzięki, na razie, cześć.